No witam, witam moi drodzy. W dniu dzisiejszym Wszędobylska samochwała jest w Gran Canarii. Jesteśmy na wyspie Gran Canaria Las Palmas. To znaczy właściwie to odjechaliśmy troszkę od stolicy Las Palmas. Mas Palmas, Mas Palmas, Mas. Tak jakoś to yy, nazywają. To jest widok z naszego hotelu Greenfield. Tak się nazywa nasz hotel Greenfield, a to jest widok z balkoniku. Z balkoniku naszego hotelu. Fajnie, bo naprzeciwko mam karaoke bar. Można tam wieczorkiem zawitać i coś może pośpiewać, tylko po hiszpańsku nie bardzo umiem, a nie wiem, czy polskie piosenki puszczają. Może coś zaśpiewamy. Hej sokoły albo coś. Nie, hej sokoły to nie, bo, bo może tutaj, może byśmy tu dostali. No i zobaczcie, flagi powiewają. Oczywiście Polska nasza jest. I to się chwali, i to się chwali. Co prawda obok innej, ale, ale polska flaga jest. Przywitały nas wyspy, Wyspy Kanaryjskie deszczykiem. Dzisiaj troszeczkę nie za bardzo jest. Pogoda jest chłodnawo, no i tak jak mówię, padał deszcz. Teraz troszeczkę przestało padać. Podobno jeszcze jutro ma padać, ale już kolejne dni mają być piękne, słoneczne. Jutro wybieramy się katamaranem, będziemy opływać wyspę. Także na pewno jakiś filmik z tego zrobię. No a teraz, moi drodzy, to był wstęp do, do zwiedzania Gran Canarii. Podobno najpiękniejsza wyspa, bo nawet jest przed te, Teneryfą, także no, po, ponoć najpiękniejsza z wysp kanaryjskich. Także zapraszam Was na kolejne filmy. Będę wrzucać co nieco, żeby Wam pokazać, co tutaj pięknego jest. Na razie tylko taki widoczek jest z mojego balkonu, z balkonu mojego hotelu, pokoju, także bardzo zawężone. No to co, moi drodzy, zapraszam na kolejne filmy. No i zwiedzajcie razem ze mną Wyspy Kanaryjskie. To nara!